No i proszę Państwa, nie wytrzymali, chamy z PiSu nie wytrzymały tych chamów związanych z, z Platformą. Pamiętacie, już nie będę powtarzał tego słowa. I się, i się zaczęło. Proszę Państwa, senator Prawa i Sprawiedliwości, chyba Jacek Bogucki się nazywa, pisze na Twitterku tak. Dziennikarsko-aktorskie hieny szczekają. Najpierw Lis chciał zagazować prezydenta Andrzeja Dudę i premiera Jarosława Kaczyńskiego. Teraz Seweryn no, K chce przyp, ponieważ ci idioci potrafią tylko dobrze grać role dla nich pisane, a piękna polszczyzna i jak sama polskość jest im obca, więc dedykuję tym typom i całej totalnej opozycji najnowszą wersję bluzgu. Już nie żyje ten aktor, który, <clears throat> który to w internecie opublikował, ale proszę Państwa, pan Jacek Bogucki piękną polską polszczyzną i zupełnie nie jak te chamy tam blisko Platformy, pisze tak. Przebrzydła szumowino, pachołku moskiewski, ty farbowana świnio, ty szwabie kurski, chamie wyszczekany, ty śmierdzące jajo, gnoju zasmarkany, ty smoleński zdrajco. Proszę Państwa, już nie będę dalej tego czytał, przecież to jest jakiś y, obłęd. Y, takie chamstwo się szerzy w Polsce, y, że ja nie wiem, co z nami będzie. Proszę Państwa, to się wielu ludziom podoba. Patostreamy się podobają, młodym, głupim na przykład. Oni tam płacą pieniądze na patostreamach. Ludzie zarabiają miliony dosłownie. Gdzie jest ta normalność? Będziemy tego żałować. Będziemy, to się, to się nie może dobrze skończyć. Będziemy tego żałować. Jeżeli nas zdziczą <clears throat> ci z PiSu, ci z P O i ich przystawki, no to proszę Państwa, po nas. A tu pan Mateusz Morawiecki e, promuje bicie kijami tych e, z Platformy. Proszę Państwa, naprawdę to się dzieje, to się dzieje. To, to schamianie nas Polaków, a ryba psuje się od głowy, pochodzące z, z tych chamów na samej górze, będzie na nas oddziaływało. Oczywiście na te słabsze psychicznie jednostki e, ludzie normalni, mądrzy, niezależni, dobrzy nie ulegną takim, e, takim promocjom e, nienawiści. Tu mamy pana premiera, który, no posłuchajcie, jak on, e, jak on stymuluje ludzi niezrównoważonych psychicznie do aktów bandytyzmu. Panie Morawiecki, żebyś pan sobie nie wyhodował.
Huty Stalowa Wola, LiuGongu, wszyscy pracownicy w Stalowej Woli, wszystkim innym pracownikom, ludziom pracy i wszystkim Polakom mogą opowiedzieć.
Jak się podlizuje.
Bo jak byłem tu poprzednio, na tej wizycie właśnie, o której powiedział pan prezydent przed chwilą, tej lutowej, to mi tam robotnicy powiedzieli, że jakby tu przyjechali ci z Platformy Obywatelskiej, to żebym im powiedział, żeby ubrali takie bardzo grube waciaki, bo ich kijami obiją. No to ja nie wiem, mówię właśnie do, do nich, do tych naszych przeciwników politycznych, może się tu pojawicie w Hucie Stalowej Woli, Stalowa Wola, gdzie wyprzedawaliście kawałek po kawałku i takich zakładów były tysiące w czasach trzeciej Rzeczpospolitej.
Jaki za pana, panie Morawiecki, B G K wystawiłeś pan w Tokio na giełdzie.
Może się pojawicie, spojrzycie prosto w oczy robotnikom, spracowanym pracownikom różnych działów.
A może pan tak bez ochrony kiedyś by wjechał do zakładu, co, panie Morawiecki? Bez, bez tych wszystkich y, służba ochrony państwa z pistoletami przy dupie. Co? Może pan by kiedyś się tak po prostu wybrał, przeszedł się wieczorem ulicami, co, panie y, Morawiecki? Proszę państwa, to, to jest chamstwo, to jest chamstwo. To jest chamstwo. Czy my mówimy, panie Morawiecki, ktoś... A ja słyszałem, panie Morawiecki, od pewnych pracowników, że pana kijami obiją, żeby pan... Za... Proszę państwa, no, nie przechodzi to nam przez usta. A to jest premier, to jest premier. On grozi tym z Platformy, yy, napuszcza no, słabszych od siebie intelektualnie ludzi, żeby, żeby... I jakby mówi to w sposób sympatyczny, więc teraz jak się gdzieś ten Tusk pojawi, no to oni, ci ludzie są skłonni rzeczywiście tymi kijami ich pogonić, bo przecież pan Morawiecki mówi, pff, to takie nic. To takie nic. Posłuchajcie.
Wątpię, ale jak się pojawicie, to przywieźcie te waciaki rzeczywiście, bo żebyście nie zostali jakoś za bardzo dotkliwie obici, bo my jesteśmy miłosierni i chcemy was oszczędzić.
Słyszycie? To jest premier? Trybunał Stanu za coś takiego. Prokurator. Gdzie są prokuratorzy? A, u zacnej e, partii e, te, ta Polska szczęśliwa, solidarna, czy, czy szczęśliwa i solidarna Polska Ziobry, to, to, to tam, tam są prokuratorzy. No proszę państwa, no i co, nie ma prokuratora na coś takiego? Że facet mówi, jak przyjedziecie, to załóżcie, bo zostaniecie pobici, załóżcie waciaki grube, tak, bo zostaniecie pobici. Proszę państwa, to jest skandal. To już nie tylko kłamczuch, a i przestępca.